Dzień dobry Państwu. Ze mną w studiu dziś pani doktor Aleksandra Chmielewska i realizator dźwięku Waleria Wasilewska. Porozmawiamy o wykorzystywaniu sztucznej inteligencji do pozyskiwania informacji w reportażu w naszym cyklu audycji Technologia nie gryzie. Czy sztuczna inteligencja może pomóc w szybszym i bardziej efektywnym gromadzeniu informacji, czy też może prowadzić do uproszczenia procesu badawczego i pogorszenia jakości reportażu?
To jest bardzo trafne pytanie, zwłaszcza że dzisiaj w wielu miejscach mówi się o sztucznej inteligencji i o jej możliwościach, niesamowitej predykcji, czy też bardzo szybkiej informacji zwrotnej, ale musimy pamiętać, że sztuczna inteligencja to tak naprawdę bazuje na danych, danych rzeczywistych, danych bardzo rozproszonych, z wielu różnych baz składających się i to jest jej siła, czyli dla reportażu, ale też dla wszystkich innych tekstów dziennikarskich. Ważne jest to, żeby ta sztuczna inteligencja miała dostęp do jak najbardziej rzetelnych i jak najbardziej rozproszonych źródeł informacji. Bardzo często wykorzystuje media społecznościowe i one są świetnym miejscem pozyskiwania wiedzy, ale jak dobrze wiemy, bardzo trudno jest w mediach społecznościowych wychwycić, czy dana treść jest prawdziwa, czy też po prostu fake newsem, natomiast sztuczna inteligencja nie będzie weryfikowała tego ad hoc, chociaż może też temu służyć, ale może pobierać różne informacje i na ich podstawie na przykład proponować, czy też budować treści do reportażu. Mówię budować treści, bo to mogą być też kwestia czy reportażu, czy pisanego, czy reportażu wideo. Mogą to być scenariusze takiego reportażu wideo lub też po prostu rekomendować tematy. I to jest chyba najbardziej intrygująca część analizy tej bardzo szeroko rozproszonej informacji w mediach społecznościowych, czy też w innych źródłach, do tego, żeby rekomendować, co najbardziej jest w trendach. I to jako reportaż może być przyczynkiem do budowania nowej narracji na rynku dziennikarskim. Natomiast musimy pamiętać, że właśnie to pozyskiwanie informacji z wielu źródeł nie zawsze musi być trafne, nie zawsze może ta sztuczna inteligencja poprawnie weryfikować treści.
Musimy zawsze też pamiętać, że jednak jest to narzędzie, z którego możemy korzystać i ono nam daje te możliwości, ale jednak po drugiej stronie musi stać człowiek, który odpowiednio to ułoży, odpowiednio te informacje zbierze i wtedy rzeczywiście możemy ułożyć jakiś materiał, reportaż, który może być dalej wypuszczony w świat dla ludzi.
Otóż to, ważne jest to, że jednak jest po drugiej stronie człowiek, który weryfikuje też poprawność. No i tą jednak pieczątkę wiarygodności i rzetelności to właśnie człowiek, a nie sztuczna inteligencja stawia na końcu.
Czy A I może zidentyfikować nowe tematy do reportaży poprzez analizę trendów w mediach społecznościowych?
Tak, niewątpliwie jest to jeden z kluczowych elementów, gdzie można wykorzystywać sztuczną inteligencję i w ogóle analitykę treści, co nie tylko przy sztucznej inteligencji, ale w ogóle technologii analizy już się wydarzało wcześniej, teraz tylko jest po prostu polepszone dzięki rozwiązaniom głębokiego uczenia się, czy też lepszego i bardziej trafnego filtrowania słów kluczowych, czy też informacji, o których mówi się w przestrzeni mediów społecznościowych i to różnych platform, więc to też jest ważne, że jako człowiek, jako dziennikarz nie będzie musiał sam szukać po różnych platformach, może posiłkować się sztuczną inteligencją i co więcej, ona może też go informować i sygnalizować, że jakiś temat ważny w czasie tu i teraz wydarza się, więc warto jemu poświęcić swoją uwagę.
Jakie mogą być korzyści lub też zagrożenia związane z wykorzystywaniem algorytmów A I do personalizacji treści i dostosowania reportażu do odbiorców?
Sztuczna inteligencja i budowanie takiej narracji w mediach społecznościowych, ale nie tylko, w ogóle w mediach, coraz częściej kieruje w zakresie personalizacji treści, w zakresie dostarczenia takiego kontentu, czy też innych środków przekazu, które są dedykowane danemu odbiorcy. I to jest coś, co właściwie technologia nam umożliwia i myślę, że w pewnym sensie zachłysnęliśmy się tymi możliwościami, wiele mediów w tym kierunku idzie, ale stwarza to ogromną barierę pozyskiwania innych informacji, czyli trochę jesteśmy w takiej bańce informacyjnej, która tylko tego, co my chcemy, tylko takiej narracji, jaką oczekujemy, dostarcza nam w różnych przekazach mediowych. I to jest coś, co może być zarówno wygodne dla wielu osób, ale budzić też pewnego rodzaju negatywną stronę, ponieważ nie będziemy mieli dostępu jako użytkownicy do innych treści, w związku z tym nie będziemy mogli sami budować swojej opinii, czy też mieć dostępu do źródła zupełnie z innej strony budowanej narracji. W związku z tym myślę, że tutaj można upatrywać pewnego rodzaju zagrożenie właśnie tego odizolowania od szerokiej informacji szeroko dostępnej, aczkolwiek ta łatwość treści przygotowanych tylko pod jednego odbiorcę na pewno będzie wygodna po prostu użytkowo.
Czy sztuczna inteligencja A I może pomóc w identyfikacji i weryfikacji wiarygodności źródeł informacji w celu zapewnienia rzetelności reportażu?
Myślę, że jest technologia ku temu stworzona, natomiast to też pamiętajmy, że nie każda sztuczna inteligencja będzie nam analizowała wszystkie możliwości. Oczywiście ważne są te bazy i to, w jaki sposób my nauczymy tą sztuczną inteligencję tego, czego oczekujemy od niej, czy tej analizy właśnie wiarygodności źródeł, bo mogą pojawiać się na przykład bardzo popularne informacje w różnych mediach, w tym mediach społecznościowych, ale wygenerowane przez na przykład boty lub też właśnie jakieś fake newsy czy deepfake'i, które coraz bardziej też popularne są w przestrzeni mediowej. No i ta weryfikacja wiarygodności źródeł, osób, które udostępniają czy też komentują, może być takim wiarygodnym źródłem dla sztucznej inteligencji, jakby to nie brzmiało, do tego, żeby takiej treści nie chcieć na przykład analizować lub w jakiś sposób ją pokazywać jako taką tą treść niepoprawną, niepewną, nieprawdziwą i odsiewać ją od tego, co jest ważne w kontekście reportażu i wiarygodności, bo pamiętajmy, że reportaż musi być materiałem wiarygodnym, rzetelnym i opierać się na dobrej analizie, więc nie możemy wszystkiego na tą sztuczną inteligencję przerzucić.
Mhm.
Możemy ją wspomagać i bardzo fajnie sobie sztuczna inteligencja radzi w chwytnym, bardzo takim trafnym przygotowaniu tytułów reportaży, które mogą dzięki temu, że są odpowiednio dobrane słowa, zachęcić albo bardziej przykuć uwagę odbiorcy do tego, żeby takim reportażem zainteresować się.
Podsumowując naszą rozmowę, sztuczna inteligencja jest materiałem pomocniczym, który ma za zadanie pomóc nam w szybszym i bardziej efektywnym doborze informacji Ale wciąż jednak za wszystkim musi stać tutaj człowiek, aby zweryfikować i udostępnić to światu. Dziś ze mną była pani doktor Aleksandra Chmielewska i realizator dźwięku Waleria Wasilewska. Dziękujemy za słuchanie i zapraszamy do kolejnego odcinka Technologia nie gryzie.